Cześć, witamy w kolejnym odcinku Gradania ZnadPlanszy, w odcinku drugim. Dzisiaj będziemy dla Was mówić i dla Was filmować planszę do dodatku do Lords of Waterdeep i będzie to dla Was prezentował między innymi
Windziarz, cześć.
Ciuniek, witam.
oraz oczywiście ja, czyli Kwiatosz.
No i zaczniemy od tego, że po pierwsze zapraszamy do obejrzenia pierwszego odcinka, w którym reprezentujemy grę Lords of Waterdeep. Jeżeli nie wiecie, o czym będziemy dzisiaj mówić. Dzisiaj będziemy mówić o dodatku, który do tej gry został wydany całkiem niedawno. Można go zakupić i, i... No i dzisiaj wam o nim opowiemy po prostu.
No, po cichu zakładamy, że skoro oglądacie filmik o dodatku, to wiecie, o czym jest podstawowa gra, więc nie będziemy już się tutaj powtarzać.
Okej, zaczniemy może od prezentacji tego, co nas wszystkich zachwyciło w pierwszej, w podstawce, a co w dodatku niestety trochę okulawiło wrażenia estetyczne, czyli o wyprasce. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Ta wypraska nie jest aż tak fajnie zrobiona. Na przykład agentów trzeba poukładać w sposób mocno losowy, żeby w ogóle się zechcieli zmieścić.
Wcale, wcale nie losowy, jeden po drugim na przemian. Jeden na głowie, drugi na nogach.
Właśnie, Josz, to do ciebie. Mówiłeś, że nie pasuje. Co drugiego po prostu postaw na głowie, czy, czy ktokolwiek, kto ma ten dodatek, postawcie na głowie i wchodzą. Jedyne dwie rzeczy, które nie wchodzą w tym, do tego, do tej wypraski, faktycznie jest za ciasno, to znacznik szarego gracza, nowego, nowego gracza i, yy, i jeden, znaczy no, znaczniki ze sobą jakoś tako wchodzą, ale tutaj jeden mógłby być, nie wiem, milimetr węższy, czy ta wypraska milimetr szersza i byłoby ok.
Znaczniki zasobów.
Natomiast miseczka na czaszeczki spisuje się rewelacyjnie.
Tak, jak nie macie miseczek w domu, to, to można wykorzystać jako pudding do puddingu, czy tam do czegoś.
Znaczy, aż mi, aż mi w ustach zaschło, jak to powiedziałeś.
Nadaje się.
Okej, dodatek nazywa się Scoundrels of Skullport i zawiera tak naprawdę dwa dodatki.
A, przepraszam. Dwa dodatki i, no i, no i możliwość zagrania yy, dla szóstego gracza, co już tak, co, co, co jest nowością. No i jak widzicie, mamy kolejne piony dla yy, wszystkich pięciu graczy i nowością są te czaszeczki, które tutaj są. Pozostałe rzeczy są takie jak w podstawce, czyli lordowie, budynki, questy i pod spodem są karty intrygi.
Intrygi.
Tak jest.
Tak jak wspominaliśmy, w do, Scoundrels, Scoundrels of Skullport składa się tak naprawdę z dwóch małych dodatków, które można dołączyć do podstawowej wersji gry naraz albo grać tylko z jednym wybranym. Pierwszy z nich to Undermountain.
Undermountain to nie jest absolutnie nic skomplikowanego. Jak widzimy, są trzy dodatkowe pola. No i te pola to tak naprawdę są zwykłe działania, które w opisie nie odróżniają się niczym od tego, co można znaleźć w podstawce. Po prostu daje to te trzy pola, co w połączeniu z opcjonalnym graniem na większą liczbę agentów pozwala na dywersyfikację strategii, a jednocześnie nie sprawia, że robi się na tej planszy zbyt luźno.
Tak, tak jak tutaj z Ciuńkiem zauważyliśmy podczas rozgrywki, tak naprawdę Ciuniek powiedział, że to <laughs> spokojnie mogło być zawarte w podstawce i, i to tyle zmienia w grze, ile, ile, że po prostu więcej można ewentualnie podebrać.
Tu jest, tu jest po prostu więcej tego samego. Nowe questy, które są dodane w talii, też nie, nie mają praktycznie żadnych nowych mechanizmów, jedynie e, są trudniejsze do wykonania pod tym względem, że po prostu są droższe i dają zazwyczaj więcej punktów. W tym, w tym wariancie najbardziej cenne zadania są warte czterdzieści punktów, gdzie w podstawowej wersji gry było to jedynie dwadzieścia pięć.
Tak, i dodając do, do tego Undermountain, to budynki z Undermountain dają dwie, dwie, dwie ważne rzeczy. Każdy budynek, przeważnie połowa budynków daje możliwość zagrania karty intrygi, a druga rzecz to, że możemy dobrać jakieś surowce i położyć inny ten, ten, ten typ surowca na jakieś tam miejsce na planszy.
Nie surowce, tylko bohaterów, prawda?
Znaczy surowce. So, sorry, te marchewki, tak, marchewki, rzeźmieszki i, i wojowniki.
Rzezimieszków tak dalej.
E, I
No i to dokładanie na polach pozwala albo zwiększyć atrakcyjność danego pola, albo zwiększyć jego wredność, powiedzmy.
nie, nie, atrakcyjność. Chodzi po prostu o to, żeby kogoś...
Stań na to pole, które ja ci wskażę, a nie na to, które ja chcę użyć.
Tak, ja, ja chcę użyć, dokładnie.
I nigdy nie wiadomo, czy ktoś nam życzy dobrze, czy jednak dalej gramy w gry planszowe i nigdy tak nie jest.
Tak jest, więc to był pierwszy dodatek Undermountain. Wiele się nie zmienia, trzy nowe pola, dwanaście nowych budynków, kilkanaście kart intrygi, kilkanaście nowych questów. Okej, a drugim dodatkiem to jest dodatek jest nazwany Skullport i ten dodatek jest o wiele ciekawszy naszym zdaniem niż, niż poprzedni. Dlaczego? Dlatego, że wprowadza do gry element korupcji, tak zwany Corruption Track, który macie tutaj po lewej stronie. Mamy takie e, pola, na których kładziemy czaszeczki. Jak jeżeli widać, to są to czaszeczki koloru niebieskiego.
Kryształowe czaszeczki.
Prawie jak w Tzolkinie.
Prawie jak w Tzolkinie, tak, tylko że, że nie są one kryształowe, tylko są po prostu drewniane.
Drewniane.
I druga rzecz, każdy z tych, jak, jak widzicie, każde kolejne pole ma wartość ujemną o jeden większą.
Dobra, nie, nie po kolei mówisz. Powinniśmy zacząć od Skullportu.
A, dobra, no dobrze, to, ale ogólnie rzecz biorąc, mamy tu Corruption Track, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to mamy port, właśnie Skullport, w którym mamy trzy nowe miejsca, bardzo atrakcyjne miejsca, to znaczy możemy wziąć dwóch wojowników, dwóch rzezimieszków, ale tak jak widzicie też możemy wziąć, musimy wziąć czaszkę, możemy wziąć questa, kartę intrygi, pięć kasy i, yy, i znowu czaszkę, lub dwie dowolne, dwóch dowolnych z wojowniko, mago, rzezimieszków,
Musimy. Kapłana.
Poszukiwaczy przygód.
tak, poszukiwaczy przygód, ale także bierzemy czaszkę.
No, w skrócie chodzi o to, że mamy pola, z których naprawdę świetne profity zbieramy, ale musimy też wziąć z Corruption Track czaszkę. I jak to się później liczy? Każda czaszka, którą mamy, warta jest tyle ujemnych punktów, e, ile wskazuje to pole. Czyli jeśli ktoś zabiera pierwszą, e, ostatnie wol, puste pole.
Czy nie to pole, tylko ostatnie pole, na którym nie ma żadnej czaszki.
E, czyli pie- jeśli ktoś zbiera sobie pierwszą czaszkę, to ona jest warta minus jeden punkt. No ale w trakcie gry te czaszki będą stąd znikać i nagle może się okazać, że mam pięć czaszek, każda z nich jest warta minus trzy punkty. Przestaje się robić ciekawie. Są karty intrygi, które sprawiają, że można wlepiać czaszki innym graczom. Można...
Są karty intrygi, które pozwalają wywalić trzy, trzy czaszki poza gry.
Tak, po prostu zagrywamy kartę intrygi, bach, te trzy czaszki spadają z gry i wszystkie czaszki są o jeden punkt, yy, dowalają nam o jeden punkt ujemny więcej.
Są oczywiście metody pozbywania się czaszek i tu, i że wracają na tą planszę i że tylko właśnie dowalają innym.
Tak, są to przeważnie albo budynki, bo budynki przeważnie mają taką zdolność, chociaż budynki są też takie, dają dużo, ale znowu każdy kolejny e, użycie budynku daje, dostajecie czaszkę. No i questy. Zrobienie questa powoduje, że macie mniej punktów, ale na przykład możecie zwrócić do dwóch, trzech czaszek.
Więc wchodzi tu tak naprawdę całkiem nowa mechanika, która jak się sprawdza, to opowiemy zaraz w części audio, do wysłuchania której zapraszamy.